Majowa powódź w Małopolsce na szczęście przeszła już do historii. Wielka woda, która zeszła, odkryła niewyobrażalne straty. Trwa obecnie ich szacowanie. Na osiedlu Kamieniec w Oświęcimiu strażacy wciąż wypompowują wodę, a włodarze miasta i osoby odpowiedzialne za akcję ogłosiły raport popowodziowy.
Pierwszy sygnał o zagrożeniu powodziowym dotarł do nas z Powiatowego Centrum Zarządzania Kryzysowego w dniu 16 maja około godziny 9:13. Około godziny 16 prezydent miasta podjął decyzję o wprowadzeniu całodobowego dyżuru w Miejskim Centrum Zarządzania Kryzysowego w Urzędzie Miasta. W tej chwili przedstawię taki krótki bilans powodzi w mieście. Zalane domy to w przysiłkach Mańki, Bajcarki, Pasterniki oraz ogródki działkowe na Kamieńcu. A w konsekwencji zalania tych działek zalane były trzy budynki mieszkalne w terenie niżej położonym. Nieprzejezdna była droga 933, wiadukt pod torami na ulicy Konopnickiej. Miejscami występowały zalania ulic przez nieprzyjmującą wodę kanalizację. Wystąpiły też podtopienia budynków z powodu ulewnego deszczu, m.in. na ulicy Solnej, Cichej, Sakranusa, Syreniusza, Batorego, Krasickiego. Wysokie Brzegi, szkoła podstawowa nr 11, Harcówka przy szkole podstawowej nr 4, gimnazja miejskie nr 2, 3, 4, przedszkola 14, 15, Centrum Dialogu i Modlitwy, Komenda Policji, piwnice w kościele na osiedlu Rotmistrza Pileckiego. Ewakuowano 19 osób, w tym dwie do ośrodka interwencji kryzysowej, a 17 osób ewakuowało się we własnym zakresie. Istniało też poważne zagrożenie osiedla Błonie i Zasola w związku z przeciekaniem wałów w rejonie Babic. Dodatkowym zagrożeniem dla mieszkańców osiedla Zasole było przelewanie się wody w Brzezince na odcinku 30 metrów przez wał w rejonie pomnika żołnierzy radzieckich. W grę wchodziło wiele domów i ewakuacja znacznej liczby mieszkańców. Na szczęście nie doszło do przerwania wału. Na Kamieńcu zalało ogródki działkowe, a woda z rozlewisk zaczęła podchodzić pod znajdujące się niedaleko budynki, zatapiając trzy z nich na wysokości około pierwszego piętra.
Konieczne było więc podjęcie decyzji o przekopaniu nasypu, aby woda mogła wrócić do koryta rzeki.
Długotrwałe opady deszczu spowodowały to, że woda przestała w zasadzie z ziemi odpływać, bo było jej wszędzie za dużo. Zrzuty z zapór, z tej triady zapór Tresna, Porąbka, Czaniec były tak potężne, że utrzymywanie się tej wysokiej wody było bardzo długie. Tutaj spotęgowało się to zagrożenie jeszcze zagrożeniem od strony rzeki Wisły. W sytuacji, gdy tu już zaczęła na Sole ta woda, zaczęliśmy notować spadki, baliśmy się tej potężnej wody od Wisły, która na zasadzie tak zwanej cofki podniosłaby nam ponownie ten poziom wody. Oczywiście zalewa w Oświęcimiu te tereny, które tak prawdę mówiąc są terenami zalewowymi. No, Kamieniec to nie jest nic innego jak normalny polder zalewowy. Podobnie sytuacja ma się w Mańkach i Bajcarkach, gdzie przy określaniu szerokości tego rozlewiska dla wody stuletniej i tysiącletniej, to tam ta woda zawsze będzie. Tam ta woda zawsze będzie. I powiem tak, w dorzeczu Wisły w XX wieku średnio co 3 lata zdarzały się katastrofalne powodzie. Tak pokazują statystyki, a one są nieubłagane. I człowiek nie może z uporem maniaka udowadniać naturze, że jest od niej silniejszy, bo człowiek jest słaby i z naturą sobie nie poradzi i ta natura nam to cały czas udowadnia, że nie powinniśmy stawać jej na przekór. Jeżeli już chcemy budować w polderach zalewowych cokolwiek, to wybudujmy to na takich zasadach, no choćby te słynne domy na palach. Jest taka możliwość, tylko pytanie, czy gra jest warta świeczki.
Między innymi nasze działania i działania MOPS-u nie byłyby tak skuteczne, jak były. Myślę tutaj o pracownikach żwirowni w dworach, którzy udostępnili motorówkę, którzy sami pływali ze strażnikami miejskimi i z pracownikami Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, kiedy dostarczaliśmy wodę i jedzenie dla osób na zalanych terenach w przysiłkach Bajcarki i Mańki. Serdecznie dziękuję za tą pomoc.
Nikt na naszym terenie, na terenie miasta Oświęcimia nie zginął w związku z powodzią i to jest wielkie szczęście. Możemy tylko cieszyć się z tego, że tych emocji, ten poziom emocji nie był aż tak wysoki i że szczęśliwie wszystkie operacje zostały przeprowadzone. Teraz jest czas sprzątania, usuwania szkód, w próby odzyskania odszkodowań. Jest to też trudny czas, ale na spokojnie to wszystko można pozałatwiać. Ważne, że ludzie żyją.
Jeszcze kilkanaście dni temu Soła płynęła oświęcimskimi bulwarami. Tymczasem od wielu miesięcy Janusz Marszałek, prezydent Oświęcimia, przekonuje mieszkańców miasta i radnych, że właśnie tutaj, w pobliżu bulwarów, powinno powstać centrum rekreacyjno-biznesowe. Skoro jest to teren zalewowy, należałoby się zastanowić, czy dla tej inwestycji nie należy postawić właśnie takiego znaku. Paweł Wodniak, Fakty Oświęcim.